To są top trzy Vandale moim zdaniem. No naprawdę, lepszych nie ma. A jeśli się nie zgadzasz z moją opinią, to koniecznie napisz w komentarzu, jak wygląda twoje top trzy. A na końcu pokażę ci najlepszego skina, którego jeszcze nie ma w grze, także oglądaj do końca. I uwaga, top trzy moim zdaniem zajmuje Vandal Kuronami. No jest on fajny, każdy go lubi, ma ładne animacje, ładne dźwięki, jest po prostu clean, jest po prostu clean, jest czysty. No i też przy zabijaniu ładne ma dźwięki, tak? Lecimy do top dwa. I uwaga, teraz top dwa, Prelude to Chaos Vandal. No naprawdę, bravissimo, bravissimo za tego Vandala, bo jest on przepiękny, ma przepiękne animacje. Koniecznie musi być w tej kolorystyce. Um, Imo niebieska jest najlepsza, możecie napisać, jaka jest wasza ulubiona kolorystyka. Jest naprawdę bardzo fajny, no i uważam, że zasługuje on na top dwa. No i uwaga, bo teraz najlepszy Vandal, którego jeszcze nie ma w grze, jest to Vandal Champions dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jest mega fajny, zobaczcie tylko na tą animację i na tą muzyczkę. Ten Vandal będzie dopiero około trzeciego września, czwartego września w sklepie. No i uważam, że jest to top jeden Vandal na ten moment. Dzięki za oglądanie i po więcej takich newsów i fajnych TikToków zaobserwuj mojego TikToka.